Prowadził go w początku kariery świetny fachowiec Zbyszek Klimowski. Wielki talent. No i wczoraj siódme miejsce w Pucharze Świata w próbie przedolimpijskiej. Teraz krótki skok.
Krótszy, ale technicznie dobrze wykonany. Ja tutaj nie widzę błędu. To było powtarzalnie, tak jak wczoraj, podobnie. Wiatr zawiewa z tyłu, więc musi wysoko biodrami utrzymywać narty, żeby mu nie, odesz- nie uciekły.
sto cztery i pół metra.
sto cztery i pół metra, ale daje nam to w tej chwili drugie miejsce.
Thomas Morgenstern.
No tutaj jest wszystko w porządku.
I jest dość daleko.
Tak, również pewny skok, wysoko zarzucone biodra, on sobie doskonale daje radę w takich warunkach. Dysponuje dużą mocą odbicia. O. I tutaj mimo tego tylnego wiatru potrafi oddać bardzo dobry skok.
sto siedemnaście i pół metra. A więc Wietheld zaczął mocno, sto dwadzieścia osiem i pół, Loitzl sto dziewiętnaście i pół, Morgenstern chyba jednak w trudniejszych warunkach od swoich partnerów sto siedemnaście i pół i przewaga Austriaków nad Niemcami. Odbić, przypomnę, jest rekordzistą tej skoczni, sto czterdzieści i pół metra z kwalifikacji. Wyszedł, ale skok nie będzie tak daleki. Bliżej, o dobrych parę metrów od Słoweńca. Lądował, wydaje mi się, poza granicą stu dwudziestu pięciu metrów.
Tak.
sto dwadzieścia pięć metrów dokładnie.
Tak, ja myślę, że ten, ten skok należy, musi Adam uznać za udany. dziewięćdziesiąt pięć przecinek trzy szybkość najazdowa. Troszeczkę te warunki się uspokoiły, ale jednak były nierówne.
Trochę skrzyżowane narty.
Tak, to jest troszkę takie charakterystyczne dla niego. Te ruchy nart pokazują, że tam te prądy powietrza były nierówne, raz przychodziło,